W celu udowodnienia braku dostępu do informacji publicznej, o którą wnioskowano, przedstawiam film prezentujący udostępnioną mi przez organ niepełną i nieadekwatną do treści wniosku informację publiczną ze zbioru danych przestrzennych MPZP. Jednocześnie porównuję ją z informacją udostępnioną poprawnie, która została przetworzona na podstawie danych organu, z zaangażowaniem czasu i środków skarżącej. Do weryfikacji informacji o obiektach przestrzennych udostępnianych usługami sieciowymi WFS używam aplikacji internetowej o nazwie GeoNetwork, dostępnej na stronie Głównego Inspektoratu Ochrony Środowiska. Adresy usług sieciowych zgodnie z przepisami uzyskujemy z ewidencji zbiorów i usług danych przestrzennych dostępnej na stronie Głównego Urzędu Geodezji i Kartografii. W celu wyświetlenia adresów usług sieciowych dla konkretnego organu wypełniamy pole nazwa jednostki. Następnie kopiujemy adres usługi pobierania WFS, który wklejamy do wspomnianego wcześniej narzędzia weryfikacji. Aby udowodnić stanowisko zawarte w skardze, przedstawiam w dwóch oknach przeglądarki uruchomioną aplikację GeoNetwork. W pierwszym oknie przedstawiam informacje ze zbioru danych przestrzennych MPZP udostępnione przez organ. W drugim oknie przedstawiam poprawnie udostępnione informacje, przetworzone na podstawie danych organu. Usługa pobierania WFS świadczona przez organ wczytuje wiele obiektów przestrzennych ze zbioru danych przestrzennych dla miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego. Część obiektów nie zawiera żadnych informacji, a część zawiera informacje dla wielu aktów planowania przestrzennego. Oznacza to, że żaden obiekt nie udostępnia informacji zgodnie z rozporządzeniem APP.
Na każdy akt powinien składać się zestaw trzech obiektów przestrzennych: akt planowania przestrzennego, rysunek aktu planowania przestrzennego, dokument formalny. Każdy z tych obiektów powinien przechowywać informacje opisowe dotyczące aktu w tabeli atrybutów. Usługa WFS zbioru danych przestrzennych MPZP Miasta Kock powinna udostępniać przynajmniej 33 obiekty przestrzenne. Zbiór ten odpowiada 7 obowiązującym planom oraz 4 przystąpieniom.